No też w tej samej rozmowie profesor Czaputowicz przywołał, że na przykład część państw bałtyckich zdecydowała się uczestniczyć w ewentualnych misjach pokojowych na terenie Ukrainy, jeżeli chodzi o zapewnienie tam pokoju, jeżeli dojdą do skutku te nieoficjalne informacje, te nieoficjalne plany, które ma snuć amerykańska administracja. A na przykład dzisiaj jest bardzo ciekawe badanie przeprowadzone przy, dla dziennika Rzeczpospolita i dokładnie mm, pięćdziesiąt trzy procent Polaków uważa, że Polska nie powinna popierać wejścia Ukrainy do NATO. Jestem ciekaw pana zdaniem, o czym świadczy taki wynik tego badania?
Polacy są coraz bardziej sceptyczni względem Ukrainy. Po pierwsze ze względu na pewien poziom asertywności i arogancji polityki Kijowa wobec Polski. Po drugie, ze względu na świadomość sprzeczności interesów. Co ciekawe, są badania, które pokazują, że świadomość sprzeczności interesów pomiędzy Polakami i Ukraińcami jest nawet wyższa w młodym pokoleniu niż w pokoleniu starszym. Moim zdaniem to dobrze, znaczy ja nie potępiam w żadnym wypadku fali solidarności, jaka wśród Polaków nastąpiła i wsparcia dla Ukrainy. Uważam, że to był szlachetny odruch i uważam, że jako Polacy mamy taki w sobie taką szlachetną postawę solidarności z innymi. Ja tego absolutnie nie krytykuję.
To gdzie dzisiaj, panie marszałku, jest granica tej pomocy Ukrainie?
Natomiast uważam, że dobrze, że w tej chwili przeszliśmy do widzenia spraw międzynarodowych takimi, jakimi one są, czyli że pomiędzy narodem polskim i narodem ukraińskim toczy się i pomiędzy państwami są sprzeczności interesów, będzie się toczyć rywalizacja, a przede wszystkim jeżeli chodzi o wejście do NATO, no to jest dyskusja sztuczna i pozorna, dlatego że najważniejsze państwa NATO nie rozpatrują Ukrainy jako członka NATO, ponieważ zdają sobie sprawę, że to mogłoby oznaczać wojnę pomiędzy Rosją a całym NATO i nikt nie chce nie tylko takiej wojny, ale nawet ryzyka takiej wojny. E, Więc Ukraina no, nie będzie przyłączana do NATO. To, co realnie na arenie międzynarodowej jest rozpatrywane, to status Ukrainy po zawarciu jakiegoś pokoju jako specjalnego znaczenia sojusznika amerykańskiego, który dostanie jakieś amerykańskie gwarancje bezpieczeństwa.
Tak, administracja Donalda Trumpa mówi...
Przy czym amerykańska administracja też nie spieszy się absolutnie ze sformułowaniem tych gwarancji bezpieczeństwa.
Prezydent...
Więc pozycja Ukraińców nie jest łatwa ani godna pozazdroszczenia w tej chwili. A Polacy, wydaje mi się, to po prostu widzą i wyczuwają i nie chcą, żeby nadstawiać, yy, yy, ryzykować polskie bezpieczeństwo i polskie interesy za konflikt, który całkowicie przekracza nasze możliwości yy, i nie dotyczy bezpośrednio w wymiarze tym yy, członkostwa w NATO naszych interesów.
Bo też wicepremier pan Władysław Kosiniak-Kamysz, szef M O N-u, mówi, że jeżeli chodzi o pomoc Ukrainie, to jest właśnie żywotnie w polskim interesie i w polskim bezpieczeństwie, ponieważ pomaganie Ukrainy sprawia, Ukra- Ukrainie sprawia, że rosyjskie wojska są dużo dalej od granicy z Rzeczpospolitą.
To są zbyt ogólne sformułowania.
Pomoc Ukrainie przez ostatnie parę lat pod hasłem pomocy Ukrainie zrobiono bardzo wiele różnych rzeczy i niektóre, no moim zdaniem, za dużo.
Za dużo? Ale byliśmy naiwni pana zdaniem, jako Polska? Polska polityka była naiwna?
Członkowie poprzedniego rządu, rządu PiS wprost to przyznają w rozmowach nie tylko indywidualnych, ale nawet podczas publicznych debat. Dla przykładu na forum, w tej chwili jesteśmy na forum ekonomicznym w Karpaczu, rok temu na forum w Krynicy. Uczestniczyłem w dyskusji z obecnym szefem Biura Polityki Międzynarodowej prezydenta Karola Nawrockiego, a w, wówczas z byłym wiceministrem spraw zagranicznych. On sam przyznał, że z panem Marcinem Przydaczem, tak, że ich polityka zbyt długo była polityką na, altruistyczną wobec Ukrainy i że powinni przejść do polityki takiej, jak my jako Konfederacja postulowaliśmy, czyli transakcyjnej, i być, stawiać twardsze wymagania wobec strony ukraińskiej.
Panem Marcinem Przydaczem z Prawa i Sprawiedliwości.
Tymczasem po polskiej stronie jest właśnie takie podejście, że będziemy uprawiać politykę jak dżentelmeni, my wykonamy jakiś gest, będziemy czekali na wzajemność. Polityka międzynarodowa, szczególnie z narodami z Europy Wschodniej, to nie jest klub dżentelmenów, to jest często twarda, brutalna walka. I trzeba umieć po prostu zrozumieć reguły gry.
Panie marszałku, to a propos tej twardej, brutalnej gry i walki chciałbym pana zapytać, bo podobno właśnie taka walka musi teraz być ze strony Prawa i Sprawiedliwości względem Konfederacji właśnie, bo wewnętrzne badania em, wykonane w środku Prawa i Sprawiedliwości miały pokazać, że jeżeli PiS chce mieć samodzielną większość i wrócić do władzy w dwudziestym siódmym roku, to musi zaatakować mocniej Konfederację, tak pisali dziennikarze Newsweeka. Jestem ciekaw, jak pan odbiera w związku z tym ten za, to zaostrzenie kursu wobec Konfederacji, no, które widzimy ostatnio.
Moim zdaniem partie polityczne w systemach wielopartyjnych demokratycznych są skazane na rywalizację, często tym silniejszą. Im socjologicznie ich, czy ideowo, czy programowo są do siebie bardziej podobne. Więc jeżeli PiS jest partią nazywaną partią prawicową i Konfederacja jest partią nazywaną partią prawicową, to rywalizuje o wyborców, którzy postrzegają siebie jako prawicowi, więc nie ma innego wyjścia, jesteśmy skazani na rywalizację. To jest normalne, do tego nie trzeba żadnych specjalnych badań. Natomiast cała ta narracja o badaniach, o samodzielnej większości, to jest moim zdaniem element taktyki politycznej PiSu, którą bym nazwał taktyką stroszenia piórek. Moim zdaniem nie ma, jakby twarde dane pokazują, że udział PiSu w ogólnej puli wyborców nie był od dawna niższy niż jest obecnie, zważywszy nie na sondaże, ale na twarde wyniki wyborów z pierwszej tury wyborów prezydenckich, z wyborów parlamentarnych w dwudziestym trzecim roku.
A w, dwudzie- w dwudziestym siódmym pana zdaniem...
Więc moim zdaniem nie ma szansy na żadną samodzielną większość PiSu. Natomiast to, czego boi się PiS, to nie jest utrata szansy na samodzielną większość. Oni się boją odpływu swoich wyborców do Konfederacji, bo Konfederacja jest projektem nowszym, świeższym, pod pewnymi względami moim zdaniem nawet bardziej profesjonalnym, a przede wszystkim nieobciążonym błędami, które PiS popełnił rządząc, zdradzając w niektórych obszarach swoich wyborców, wyborców konserwatywnych czy suwerennościowych, a realizując zupełnie inny program, w niektórych wymiarach taki sam jak w tej chwili realizuje Platforma.
Tak jest i oni się tego boją, dlatego zmienili narrację w niektórych obszarach, kręcą, próbują skoncentrować uwagę opinii publicznej na atakowaniu nas. Nie dokonali samooczyszczenia, nie rozliczyli polityków, którzy zawiedli wyborców, którzy mają na koncie jakieś afery. Natomiast to są ich sprawy. Ja nie będę im doradzał, jak mają porządkować swoją partię. Niech realizują taką strategię, jaką uważają za korzystną dla siebie. My sobie z tym poradzimy, naprawdę. To nie jest dla nas problem.
Ja też pytam o to, panie marszałku, ze względu na to, że ostatnio pojawiło się ciekawe badanie poparcia partii politycznych przeprowadzone przez IBRiS na zlecenie Onetu i tam jest taka ciekawa sytuacja, że Konfederacja jest tą trzecią siłą, Koalicja Obywatelska i Prawo i Sprawiedliwość idą łeb w łeb, więc koniec końców, jeżeli tak wyglądałyby wyniki w dwudziestym siódmym roku, no to to Konfederacja będzie decydowała, z kim utworzy rząd i da władzę albo Prawu i Sprawiedliwości, albo Koalicji Obywatelskiej. Ostatnio rozmawiałem z panem profesorem Piotrem Glińskim z Prawa i Sprawiedliwości. On mówił, że osobiście bardzo martwi go to, że państwo nie podpisaliście tej deklaracji polskiej, którą proponował pan prezes Kaczyński i tam była informacja o tym, że nie wejdzie nikt w koalicję z Donaldem Tuskiem ani jego ludźmi, tak było tam napisane.
A tam, niepo, niepoważne. Niepoważne.
Jestem ciekaw, jak pan to odbiera.
Komentarzy profesora Glińskiego nie będę komentował, bo szkoda y, czasu już na rozmowę o tej deklaracji polskiej. To był typowy, typowy zabieg taktyczny.
To w takim razie o sondaż.
No, sondaże są różne, dają takie wyniki, natomiast moim zdaniem analiza sprowadzająca się do y, potencjalnego poparcia PiSu, Platformy i Konfederacji jest uproszczona i nie daje nam y, rzeczywistej wiedzy o sytuacji, jaka może powstać po następnych wyborach, dlatego że oczywiście wejdą jeszcze inne listy do parlamentu i złożoność sytuacji jest znacznie większa. To jest pytanie, czy wejdzie Lewica, czy wejdzie Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, czy wejdzie P S L, czy nie powstanie jakaś nowa lista. I jak
Czyli na razie to jest wróżenie z fusów, jeżeli chodzi o wybory w dwudziestym siódmym.
to to w ogóle nie jest wróżenie, to w ogóle nie jest analiza, to są po prostu takie publicystyczne przymiarki ludzi, którzy bardzo lubią uproszczenia. W praktyce możemy mieć tak jak zwykle cztery pięć list, które wprowadzą posłów do Sejmu i ze trzy, cztery albo więcej możliwych większości, a jak pan weźmie pod uwagę, że PiS czy Koalicja Obywatelska wewnętrznie są niespójne i w przypadku kryzysu przywództwa, czy to Jarosława Kaczyńskiego, czy Donalda Tuska mogą się pokruszyć na jakieś grupy, to może się okazać, że możliwych większości jest naprawdę wiele. I przestrzegam wszystkich przed tym, którzy myślą, że możliwe są tylko dwa warianty. Oczywiście mi to schlebia, że moja partia jest ustawiana w roli głównego rozgrywającego.
Byłaby rozdającym karty.
Mi to schlebia i może we własnym interesie powinienem mówić, tak, to my będziemy decydować, to my będziemy rozdawać karty, ale jestem uczciwy i mówię, to jest dużo bardziej złożone. Tak naprawdę mało wiemy o tym, co będzie. Taką poważną analizę opartą na rzeczywistych przewidywaniach to będzie można przeprowadzić parę tygodni przed wyborami w dwudziestym siódmym roku. Wtedy już prawdopodobnie z tendencji sondażowych